W tej wersji Excela mamy do dyspozycji formatowania warunkowe, jakie nie były dostępne we wcześniejszych wersjach. Mówię tutaj o kolorowych paskach i ikonach, które możemy bardzo szybko stosować i które znakomicie pomagają w szybkiej wizualnej analizie danych. Spójrzmy na ten przykład. Mamy tu średnie oceny z trzech przedmiotów dla czterech uczniów. Jak widzimy, wartości te różnią się niewiele od siebie i na pierwszy rzut oka trudno stwierdzić, która wartość jest najwyższa, a która najniższa. Jeżeli jednak zastosujemy tu odpowiednie formatowanie warunkowe, to bardzo szybko zauważymy wyróżniające się wartości. Zaznaczamy ten zakres, przechodzimy do formatowania warunkowego i tutaj paski danych. Stąd możemy wybrać pasek w dowolnym kolorze. Niech będzie to kolor niebieski. Po zastosowaniu od razu widać, że ta średnia jest najwyższa, a ta najniższa. Wykonajmy takie formatowanie dla pozostałych przedmiotów. Wybierzmy tu może inny kolor paska, na przykład zielony. I dla geografii pasek żółty. Formatowanie takie może wyglądać jeszcze bardziej efektownie, jeżeli odpowiednio poszerzymy komórki. Spójrzmy teraz na kolejne formatowanie, a mianowicie na paski kolorów. Także i te formaty możemy stosować bardzo szybko. Zaznaczamy komórki, które chcemy sformatować i wybieramy tutaj skalę kolorów. Tu mamy do dyspozycji trzy i dwukolorowe skale. Tutaj jest skala zielony, żółty, czerwony. Tu jest dokładnie ta sama skala, ale odwrócona. Tak samo i tutaj. Tu mamy skalę niebieski, żółty, czerwony, a tutaj dokładnie tę samą skalę odwróconą. Poniżej mamy skale dwukolorowe. Zastosujmy właśnie ten format. Jak mówi już nazwa tego formatu, wartości przedstawione są tutaj jako skala kolorów. Wartości najmniejsze mają jeden kolor, a wartości największe kolor drugi. Wartości leżące pomiędzy tymi skrajnymi wartościami przyjmują odpowiednio pośrednie kolory. Będziemy to dużo lepiej widzieli, jeżeli posortujemy sobie taką listę rosnąco. Jak widzimy, wartość najniższa ma kolor czerwony, a najwyższa żółty. Bardzo łatwo możemy tę skalę odwrócić, stosując odwrotne formatowanie. Czyli wybieramy skalę kolorów i nie tą, lecz tą skalę. Teraz formatowanie mamy odwrócone. Tu mamy zastosowaną, jak pamiętamy, skalę dwukolorową, ale możemy tu zastosować również skalę trzykolorową. Spójrzmy. Na przykład tą. Tu mamy trzy kolory do dyspozycji, a mianowicie kolory dla wartości najniższych, najwyższych i pośrednich. Jeżeli chcemy zmodyfikować kolorystykę takich skal, to możemy to zrobić, wchodząc do bardziej zaawansowanych ustawień. Wybieramy tutaj więcej reguł. Teraz możemy wybrać na przykład skalę trzykolorową i na przykład zmienić kolory.
Tu mamy jeszcze więcej możliwości wyboru. Możemy ustawić liczbę i zapisać konkretne wartości. Jak widać, tych możliwości mamy dość dużo. Omówienie ich zajęłoby zbyt dużo czasu, a więc nie będę tego robił. Przejdźmy dalej. Teraz komórki mamy sformatowane właśnie w taki sposób.